Nowości września, przegląd wszystkich najciekawszych nowych kolekcji na naszym jesiennym rynku paznokciowym. Zapraszam Was do oglądania nowego odcinka. Cześć, witaj serdecznie na kanale Lakierowniczka. Ja jestem Magda i dzisiaj zapraszam Ciebie na comiesięczny przegląd. Zobaczymy, jakie nowe kolekcje, jakie nowe produkty w tym miesiącu pojawiły się na rynku stylizacji paznokci. Jak zawsze mamy je ułożone alfabetycznie, w opisie znajdziecie wszystkie szczegóły. W opisie też macie listy kodów rabatowych i dzisiaj pojawia się jeden nowy kod rabatowy na kalendarze stylistki, o których wspominałam Wam już dwa odcinki wcześniej. Pokazywałam Wam, jakie są dostępne kalendarze. Przyszedł już mój. Ja tym razem postawiłam na okładkę czarno-białą z motywem stylizacji takim paznokciowym. Przepiękny kalendarz, to już jest mój trzeci rok z kalendarzem stylistki, a do wyboru macie jeszcze y, trzy inne okładki i jest okładka zielona, mamy okładkę różowo-beżową, granatową, no i tą, którą ja wybrałam, czyli czarno-białą. Macie też dwie wersje kalendarza, czyli dzienną i tygodniową, a z kodem lakierowniczka piętnaście macie na te produkty dodatkowy rabat. Wszystkie szczegóły tych kodów i pozostałych znajdujecie w opisie. A my przejdziemy już do omówienia wszystkich nowości z tego miesiąca. I zaczniemy od Allepaznokcie, a razem z tą firmą omówimy mollylac, mollynails i Allelac, czyli wszystkie te marki, które należą do spółki G N B Lab. I zaczniemy od produktów we współpracy z Moniką Mielniczuk. Mamy tutaj izoton, czyli płyn, który służy do odtłuszczania, dehydrowania płytki. To jest półlitrowe opakowanie, mam jeszcze setkę, a teraz wypuszczono duże litrowe i malutkie, czyli pięćdziesiątkę w opakowaniu z pipetą i na to na pewno się zdecyduję, tylko słuchajcie, ono się po prostu ekspresowo wyprzedało. Monika ma już swoje kolekcje we współpracy z Mollynails, ale wprowadziła siedem nowych kolorów i mówię Wam o tym dlatego, że od razu daję znak, że N osiem to jest idealny, przepiękny, czekoladowy, dobrze kryjący brąz. Oczywiście będę o nim mówić Wam więcej w moich rolkach i tam też go zobaczycie, ale już Wam daję sygnał, że warto się na niego skusić. Macie też kod rabatowy w opisie na te produkty. A N sześć, czyli jedna z tych też nowości, to piękny pastelowy róż. Oprócz tego wprowadziła jeszcze jakieś bardziej fuksjowe i burgundowe odcienie. Kolejna nowość to jest Allelac i kolekcja Talizman we współpracy z Eweliną Staszak, dziewięć kolorów, od takich pastelowych, zielony, żółty, przez takie bardziej burgundowe, aż do intensywnego niebieskiego. A kolejna też współpracowa kolekcja to mollylac i HerbaLine by Gosia Kruś. Żele które mają być żelami poziomującymi się i są dostępne w trzech kolorach. I ja sobie wszystkie trzy kolory zamówiłam, a słuchajcie, w takich malutkich pojemnościach. To jest tylko pięć gramów, czyli takie małe opakowanie, ale to jest idealne opakowanie, żeby sobie jakiś produkt przetestować. Mamy tutaj perfekcyjnego nudziaka, Nude Love, Sugar Pink, czyli pastelowy, różowy i Shiny Flakes, delikatna drobinka. Na pewno będę Wam o tych żelach mówić i będzie na pewno jakiś materiał. I będąc przy tych firmach, daję Wam znać, bo ostatnio po-, mówiłam o tym, że oni wprowadzili do sprzedaży ogrom nowych płytek i te płytki są w cenie pięć dziewięćdziesiąt i obiecałam, że przetestuję, więc obietnicy dotrzymuję i mam tu, zamówiłam sobie sześć różnych płytek. Do tego wzięłam też, e, lakiery do stemplowania, czarny, białe, ale z takich ciekawszych odcieni, e, takie platynowe, srebro, złoto, róż i wzięłam jeszcze, zamówiłam stempel, który zmniejsza i powiększa wzory. Jeżeli ciekawią Was te produkty, to zapisujcie sobie datę. piętnastego października, godzina osiemnasta, będzie live właśnie o jesiennych stemplach i w nim będą te jesienne przepiękne kolory, będą te nowe lakiery, płytki i ten stempel w roli głównej. Live odbędzie się na moim Instagramie Lakierowniczka oraz na TikToku marki Mollylac. Oczywiście będę Wam jeszcze wrzucać szczegóły, więc sobie wcześniej obserwujcie, śledźcie gdzieś tam na Instagramie, gdyby się coś zmieniło, ale taki live raz w miesiącu teraz będziemy razem prowadzić z różnymi nowościami i na pierwsze testy pójdą właśnie te produkty, więc koniecznie zapisujcie sobie tą datę. A my lecimy z kolejnymi nowościami, bo jeszcze długa droga przed nami. Boska Nails, My Gel, siedem kolori, kolorów żeli pastelowych, żeli budujących, samopoziomujących. Ja zamówiłam sobie jeden, ten koralowy, ale niestety przesyłka mi nie zdążyła przyjść przed nagraniami, więc na Insta wrzucę Wam takiego open boxa i sobie zobaczycie, jak ten kolorek wygląda. Oprócz tego wypuścili też Picassini, czyli żele do zdobień i tutaj moją uwagę przykuło złoto oraz srebro, bo to są żele, które w cienkich, małych detalach dają fajne, takie metaliczne napigmentowanie. Claresa do swojej kolekcji wpuszcza nowy żel. Aktualnie mieli na rynku Easy, czyli te takie mm, żele, które się szybko poziomują, elastyczne oraz twarde rubber, które bardziej przypominają, one nie są galaretką, ale idą do tych żeli wolno poziomujących się. A teraz ma być coś pomiędzy, czyli hard and easy. Ma mieć formułę samopoziomującą się, ale być żelem twardym. Wypuścili go w siedmiu, ośmiu, ośmiu kolorach, przezroczysty, mamy kilka kolorów takich nudziakowych, mamy też e, błyszczące odcienie, więc cała ta kolorówka ich podobnych kolorów, które były w tamtych żelach, ale teraz w nowej formule. I oprócz tego wypuścili kolekcję Autumn Crush, czyli sześć kolorów jesiennych. Day Nails, kolekcja Autumn Shades, tutaj mamy pięć odcieni.
takie szarawo-różowe i następnie bardziej wpadające w bordowy burgund. Kolejna kolekcja, tutaj kolejna nowość, to jest marka Eclair i tutaj sporo się zadziało, zaczynając od kalendarza na dwa tysiące dwudziesty szósty. I o tym kalendarzu to jest tak, to jest w końcu kalendarz inny od tych wszystkich, które zaraz zobaczycie, bo będzie nudno kalendarzowo, bo same beże i tylko mały napisik, a tutaj jest coś zupełnie innego. Mocna, różowa, intensywna okładka, ogromne napisy, a wśród kolekcji mamy aż trzy. Pierwsza, Western Brown. Mamy tutaj pięć kolorów w odcieniach brązu, jak sama nazwa wskazuje. Trzy odcienie brązu, jeden beż, jeden złoty. Bardzo ładna kolekcja, wszystkie kolory bardzo fajne. Mamy też Western Red, kolejne pięć odcieni, które znów wpadają bardziej w kolorystykę czerwono-bordową. Każdy z tych kolorów, nawet mamy taki ciemniejszy z drobinką, bardzo ładnie się komponują między sobą. I kolekcja trzecia, Texas Color, to są trzy odcienie, które powiedziałabym, że są pomiędzy tymi dwiema kolekcjami, czyli łączą odcień brązu i taki czerwono-bordowy. El Arto, pierwsza kolekcja to jest Mystic Cat, cztery kolory efektów kociego oka, bardzo takich głębokich, które na czarnej bazie mienią się po prostu na wszystkie możliwe kolory. Druga kolekcja to jest kolekcja Lakożeli i e, mamy kolekcję Bordeaux, osiem kolorów i faktycznie mamy tu odcienie burgundowo, bordowo, śliwkowe do takich przechodzących brudnych róży. Czy ktoś z Was używał tych lakożeli? Ja słyszałam, że one są świetnie kryjące wręcz na jedną warstwę, ale nigdy nie miałam i e, chętnie bym poznała Wasze zdanie. Oprócz tego wypuścili dwie jesienne płytki. Jedna jest typowo jesienne liście same, a druga ma takie bardziej motywy liściasto-kwiatowe, które myślę, że sprawdzą się bardziej całorocznie. Hesi mamy lip gloss żel, czyli te żele drobinkowe, półtransparentne w pięciu nowych kolorach, róż, fiolet, niebieski i odcień takiego zielonego. High Hybrid, High Gelo, czyli żele w pięciu kolorach, żele poziomujące. Następny cały pakiet nowości od Indigo. I to jest cały zestaw jesiennej kolekcji, jesiennych nowości. Zaczniemy od kolorów, dlatego że mamy ich w ofercie dziewięć, ale kolory te cechują się ultrapigmentem. Kolory są fajne na jesień, bo mamy takie brudne róże, mamy coś bardziej bordowego, różowego i jeden taki kolor fioletowo-szaro-granatowy, więc kolory zapowiadają się fajnie, pigmenty tak samo. Oprócz tego wprowadzili pięć efektów kociego oka w nudziakowej wersji. Kolejne nowości to lakiery do stemplowania w sześciu kolorach fajnych, jesiennych. Ciemny, karmelowy, różowy, bordowy, bardzo fajne odcienie. Ja się przypominam Wam, że na moim profilu znajdziecie na mojej platformie szkolenie właśnie techniki stemplowania, bo stemplować można w kilkunastu różnych technikach i wtedy jest ten efekt wow. Na live'ie też będę na pewno Wam pokazywać różne techniki i różne sposoby.
Oprócz tego mamy też właśnie dwie nowe płytki do stemplowania i mam trzy kremy, trzy nowe zapachy kremów w nowych opakowaniach, trzy zapachy oliwki, dwa kremiki do rąk w tych takich jajeczkowych małych opakowaniach, naklejki srebrne i złote z Frenchem, mamy nowe polerki, nowe pilniki, nowe mandrele i nakładki w dwóch rozmiarach i beauty planner, który właśnie jest jaśniutki, bardzo, bardzo taki prawie biały i tylko ma małe elementy napisu, więc bardzo minimalistyczny. Co nowego u lakierowniczki? O tym też warto byłoby wspomnieć, że wróciłam ze szkoleniami stacjonarnymi. Czaruś ma niecałe dwa miesiące, więc tych szkoleń jest bardzo mało. Jeżeli ktoś chciał i czekał, to trzeba łapać swoje pojedyncze terminy, ale wracam też mocno w online i pracuję nad nowym szkoleniem online, które będzie, słuchajcie, dopracowane do perfekcji. Nagrania już trwają i mam nadzieję, że uda mi się na przestrzeni najbliższych, nie tygodni, miesięcy myślę, dopracować je do perfekcji i puścić Wam do sprzedaży. Oprócz tego szkolenia, które są na mojej platformie, zostały zaktualizowane, więc wszystkie osoby, które już miały te szkolenia, aktualizację mają dostępną, a osoby, które będą się decydować na zakup bestsellerowych szkoleń właśnie z stemplowania, z przedłużania tipsami, żel bez piłowania, bo to jest bestsellerowe szkolenie, czy manikir hybrydowe, macie już wszystko w wersji aktualizowanej. W pracy frezarką pojawiło się bardzo dużo nowych materiałów i też pojawiła się tam ściąga z ustawień frezarki, żeby ułatwić Wam po prostu korzystanie z tego urządzenia, bo ono daje efekt wow, gdy prawidłowo się go używa. Kolejne nowości to marka Luna. Tutaj mamy Magic Globe, kolekcję sześciu kolorów, które dają bardzo mocno lśniący efekt, który fajnie zmienia się w stosunku do tego, jak pada na niego światło. Drugie nowości to Platinum Gel i to jest pięć żeli, które faktycznie mają takie metaliczne wykończenie, takie foliowe w bardzo bazowych, srebrno, złoto, rose gold kolorach. Makear, kalendarz na nowy rok, znów bardzo minimalistyczna, jaśniutka, prawie biała okładka i tylko mamy rok oraz logo marki, więc bardzo delikatna, oraz kolekcja Silky Cat Eye, w niej mamy sześć efektów kociego oka metalicznego, srebrno, złoto, czyli bardziej takie klasyczne kolory. Nowa marka w nowościach, poza marką Luna dodajemy jeszcze markę Manika, która ma nową kolekcję, nazywa się Autumn Secret i wprowadza dwanaście kolorów. Fajna kolekcja, mamy rudy, mamy taki zielonkawy, brudne róże, mamy jakiś bardziej brąz i bordo, czyli te klasyki jesieni przełamane innymi odcieniami. Więc kolekcja kolorystycznie mi się podoba, ale powiem Wam, że jak zobaczyłam grafikę i zapowiedź, to ja byłam przekonana, że to jest marka Claresa, bo dosłownie grafiki ich kolekcji wyglądają identycznie, czcionka, ułożenie, więc rzuciło mi się to w oczy. Dajcie znać, czy też zauważacie to podobieństwo. Kolejne nowości to Mistero Milano, nowa formuła topu matowego i topu Hype.
Kolejna nowość również mamy tutaj Modena Nails Fever Shadow, kolekcja pięciu szarych odcieni, beżowo-szarych. Fajna kolekcja, nietypowa jesienna. Nails Company, kolekcja Big City Love, sześć kolorów. Tradycyjne odcienie jesieni, czyli wpadające gdzieś tam w bordo i jasne, takie przybrudzone kolory. Builderix, czyli pięć żeli w buteleczce w pędzelku. Nails Professional Choice, mamy od Nailsa kolekcję Velvet Chocolate i tu mamy, słuchajcie, osiem kolorów i też klasyki mamy, czyli taki mm, brązowy, burgundowy, ale na przełamanie butelkowa zieleń i fajny pomarańczowy, taki dyniowy. NeoNail zapowiedziało nam kalendarze adwentowe, które będą również w tym roku, więc dajcie znać, czy mam taki kalendarz zamówić i robimy sobie na stories otwieranie kalendarza każdego dnia. Kolejna nowość to jest coś, co jest duże, nowe, zupełnie inne na rynku, innowacyjne, ale też drogie, nietypowe i nie wiem sama, co o tym myśleć. Bardzo chętnie poznam Wasze zdanie, bo jest to lampa A I, czyli z zastosowaniem sztucznej inteligencji. Brzmi zagadkowo? No to zobaczcie, co my tutaj mamy. Lampa ta oprócz tego, że jest fajna, duża, ma diamentowe klawisze, prosty design, ogromny ekran, takie estetyczne aspekty. Ma też w swoich parametrach aż sto dziewięć diod rotacyjnych, które dosłownie wszędzie dotrą. Mamy cztery tryby utwardzania, mamy inteligentne czujniki, ale co robi ta sztuczna inteligencja? Ona wykrywa Waszą płytkę paznokcia i puszcza wiązkę światła typowo tylko i wyłącznie na płytkę paznokcia, co ma ochronić naszą skórę od tego promieniowania, żeby ono trafiało typowo na paznokieć. Mamy też taki ekranik. Na tym ekranie mamy podgląd tego, co jest wewnątrz, czyli tą dłoń po prostu widzimy w środku. I widziałam, że już pojawiają się pierwsze testy, pierwsze recenzje tych lamp. Bardzo chętnie będę to śledzić, dlatego że lampa na samym starcie we wrześniu ma kosztować pięćset pięćdziesiąt złotych i cena ta będzie wzrastać chyba aż docelowo do kwoty półtora tysiąca. Nie, nie wiem, na razie po prostu nie chcę się wypowiadać, bo nie mam pojęcia, co o tym myśleć, ale bardzo chętnie poznam Wasze zdanie. Osób, które mają, to już w ogóle bardzo bym e, chciała, żebyście się podzieliły swoją opinią na ten temat. Palu Cosmetic, e, kolekcja e, Praga. Bardzo fajna kolekcja, zobaczcie te przepiękne kolory. Mamy tutaj aż dziesięć odcieni i mamy fajne, chłodne brązy, ale nie mamy tu takiego czekoladowego brązu, burgundu, czyli tego, co mają wszystkie firmy, tylko mamy bardziej śliwkowy, brudny róż, odcień granatu, a przede wszystkim Postopniowane trzy odcienie zieleni, które będą się pięknie ze sobą komponować. Fajnie, bo czekolada jest, słuchajcie, kolorem tej jesieni, to ona jest wszędzie, ja mam nawet na sweterku. Ja uwielbiam brązy, więc w końcu moda jest po mojej stronie, natomiast jeżeli ktoś nie lubi brązów, to naprawdę on jest wszędzie, w każdej kolekcji, w każdym ubraniu, więc fajnie, że któreś firmy dają Wam alternatywę i podają po prostu coś troszkę innego. Następne nowości też to mamy nowy żel z serii Pro Light Builder w kolorze Gold Beige Cover, czyli złoto-beżowy z drobinką oraz nowe ich szablony i to jest współpraca z Kaliną Kalinowską. Następne nowości mamy tutaj firmę P B Nails i zaczynamy od kolekcji My Name Is, czyli sześć kolorów mocno drobinkowych, które się mienią w zależności od tego, jak pada na nie światło i wpadają w odcienie czerwień, różu i przełamane delikatnym złotem. Kolejna nowość to trzy nowe kolory ich Rubber Base, które są z drobinkami brokatu, Milky Top oraz musy, te żele, które są do wykonywania ombre gąbeczką, w tych słoiczkach z siatką do góry, w sześciu nowych jesiennych kolorach. Bardzo fajnie wyglądają, wycieniowane z jasną bazą, właśnie z takim nudziakiem. Myślę, że do jesiennych klimatów mogą Wam się fajnie sprawdzić. Reforma, kolekcja Sinistry, tutaj mamy kolekcję sześciu odcieni czerwonych, bordowych, mocnych, ciemnych oraz kolekcja Spment, która ma sześć kolorów efektów metalicznych, lśniących, jaśniejszych i ciemniejszych. Sote Nails, Soft Tips System razem z Soft Bazą, czyli tipsy elastyczne dostępne w czterech różnych klasycznych kształtach do ekspresowego przedłużania. Wiecie, że ja bardzo lubię technikę tipsów elastycznych. Macie o niej szkolenie na lakierowniczka kropka p l. Jest to szkolenie, które nauczy Was przedłużania dwóch dłoni w dziewięć minut. To brzmi nierealnie, ale takie są tipsy elastyczne. Na to aplikujemy już tylko i wyłącznie kolor, top, bez żelu, bez budowania, bez piłowania, po prostu ekspresowe przedłużenie. I najczęściej zadajecie pytanie, jak długo się nosi taką stylizację. Ją się nosi dwa trzy tygodnie do uzupełnienia. I w szkoleniu tym oprócz przygotowania i przyklejenia tych tipsów macie też pokazany cały rozdział o uzupełnieniu różnymi produktami, takiej stylizacji po dwóch, trzech tygodniach oraz po jej usunięciu, zdjęciu do zera, gdy już chcecie po prostu stylizację zakończyć. Sote Nails. Mamy tutaj jeszcze kolekcję Cat Eye w sześciu kolorach jasnych, metalicznych, lśniących kocich oczu. Semilac. Mamy dużą nowość, system Easyoff. To jest cały system, który mamy usuwać bez frezarki, bez pilnika, ale również bez acetonu, klasycznym zmywaczem, a mimo to jest to system, który ma być trwały przez dwanaście dni, czyli mamy trwałość troszkę niższą niż w lakierach hybrydowych i to jest system, który utwardzamy w lampie.
Mamy do tego przeznaczoną specjalną bazę, top, kolory, ich aktualnie jest kilkanaście, dostępny jest w zestawach nawet z lampą, można też kupić te produkty osobno. Jedna z Was napisała, czy przetestuję ten zestaw, bo tylko mi ufa i powiem Wam, że się zastanawiam, dlatego że ja mam ogólnie takie dosyć ostrożne podejście do tego typu produktów, jak po prostu wiem, że coś nie jest usuwane przy pomocy gdzieś tam frezarki, pilnika, tylko jest to w formie peel off albo usuwane tylko i wyłącznie zmywaczem bezacetonowym, to gdzieś tam mam wątpliwości do tego, jaka będzie tego trwałość. Ale może mam po prostu zamówić, przetestować i albo się utwardzę w tym moim podejściu, że to jednak nie daje rady, albo się przełamię i jednak znajdziemy coś, co będzie fajną alternatywą dla osób, które robią sobie stylizację w domu i nienawidzą ściągania stylizacji albo nie mają frezarki, bo bez frezarki to ja sobie już nie wyobrażam. Silker, kalendarz na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Piękny kalendarz w różowym odcieniu, delikatne kwiatowe motywy. Pamiętam, że już w zeszłym roku mieli bardzo ładny kalendarz, w tym roku również taki, który przyciąga oko, oraz kolekcja Flexi, serii Flexi Bronzy, sześć kolorów, zupełnie inna jesienna kolekcja, fiolet, zieleń, róż, jasny odcień. Słowiankowa kolekcja Wonderland dwa, to jest pięć nowych kolorów z tej kolekcji, mamy odcienie fuksjowo-bordowe oraz brąz i mocniejszy zielony, a druga nowość to dwa żele, dwa nowe kolory, które są dostępne w dwóch nowych formułach żelu. Czyli żel jeden, który jest takim różowym nudziakiem, a drugi, który jest mocno różowym nudziakiem, ale z drobinkami, dostępny w dwóch strukturach. Pierwszej, czyli tej tiksotropowej, samopoziomującej, a drugi w non-leveling, czyli bardziej galaretkowej, bardziej wolno poziomującej się formule. S P N Builder Battle, pięć kolorów żeli w butelce i wśród nich jest jeden kolor, który tak przykuwa moją uwagę. On ma takie fajne, chłodne, jasne drobinki, wygląda to pięknie. Marka Staleks wypuściła sporo pędzelkowych nowości. Ich pędzelki świetnie się przyjęły i mają dostępne wersje do żelu. Ja bardzo lubię te pędzelki, cienkie pędzelki do gradientu, a teraz rozszerzyli ofertę i wprowadzili dwa pędzelki ścięte na prosto i dwa ścięte skośnie. Ja z nich mam jeden skośny numer dziewięć. Oprócz tego dwa nowe pędzelki cienkie. Ja mam tutaj liner brush numer dwa, ale ich ciekawszą nowością są, słuchajcie, pędzelki dwustronne, które są dostępne w różnych wariantach końcówek. Ja mam dwie z nich i pierwsza to jest połączenie ombre z cienkim pędzelkiem, więc coś fajnego do zdobień, ale drugie połączenie, które jest moim faworytem i moim zdaniem będzie pędzelkiem bestsellerowym po prostu. To jest połączenie pędzelka do żelu z cienkim pędzelkiem na końcu. I to jest fajne połączenie, bo możecie wykorzystywać ten pędzelek do żelu albo do wcierki, a drugą końcówkę do wygładzenia, wyrównania, rozprowadzenia produktu. Więc przy hybrydzie albo przy żelu możecie mieć jeden pędzelek, którym wykonacie wszystkie zadania ważne. Ale takich pędzelków na rynku jest więcej. To nie jest jedyna marka, która ma pędzelek taki dwustronny, tylko że nikt nie ma tego pędzelka w wersji, w której odpinam końcówkę, odwracam, zamykam i nic mi się z tym pędzelkiem nie dzieje. On jest bezpieczny w środku i w opisie też macie kod na wszystkie produkty Staleksa. To jest kod taki długoterminowy, więc możecie sobie z niego również skorzystać. I ostatnia Staleksowa nowość jest związana z tym przepięknym, lśniącym pudełkiem i jest to Instabox, akcja, w której macie możliwość wygrania produktów marki Staleks, takiego boksa produktowego. Wystarczy dodać filmik, oznaczając odpowiedni hashtag, oznaczając markę Staleks. Może to być filmik taki humorystyczny, może być open box, użycie produktów. Zajrzyjcie sobie, szczegóły tego znajdziecie w ich poście. I jedziemy sobie do ostatnich nowości. Vasco Nails Lux Cat Eye, osiem kolorów czerwono-różowych efektów kociego oka. Kolekcja marki Victoria vynn Cherry on Top, siedem kolorów oraz jeden top. Kolory to są e, jaśniutkie nudziakowo-różowe oraz burgundowo-czerwone. Mamy też trzy nowe kolory ich klasycznych Mega Base, czyli baz, które już mają długo w ofercie, e, ale mamy tutaj piękne nudziakowe odcienie. I ostatnia nowość to jest Black Orchid, czyli nowy zapach czarnej orchidei w kremach do rąk marki Yokaba. I to już są wszystkie nowości, które na dzisiaj miałam Wam do przekazania. Najważniejsze rzeczy pamiętajcie, piętnastego października o osiemnastej widzimy się na live'ie, na Instagramie i na TikToku moim i marki mollylac. Oczywiście szczegóły znajdziecie jeszcze gdzieś tam na stories, więc śledźcie. Będziemy jesienne stempelki robić. Kolejna ważna rzecz, ogrom nowości, inspiracji kolorów jesiennych znajdziecie na moich profilach, więc koniecznie tam zaglądajcie. Na YouTube również w formie shortsów się będą pojawiać. I jak zawsze przypominam, w opisie macie wszystkie produkty, nazwy, linki, szczegóły, wszystko, czego potrzebujecie. Daj znać, która z nowości najbardziej Ci się spodobała, zaciekawiła Cię, co byś chciała, żebym przetestowała. Część z tych produktów już tutaj leży na biurku lub jest w drodze do mnie, więc na pewno będziemy sobie sporo tych nowości testować. Dzięki za dziś i czekam na Wasze wiadomości w komentarzach.